No całkiem ciekawe to ciasto. Na miniaturce oczywiście ozdobione czekoladą i listkiem mięty. Ta tajemnica kremu orzechowego Kinder Bueno to jest coś niebywałego. Jak to wszystko przygotować na domowe warunki bez żadnej łatwizny? Zapraszam do oglądania moje intro. Zaczniemy od upieczenia orzechów laskowych, których mam tutaj 200 gramów. Wszystkie wysypuję na blachę. Na blachę pokrytą folią aluminiową. Wkładam teraz te orzechy, temperatura 200 stopni na jakieś 5 minut, aby pozbyć się całkowicie tej brązowej łupiny, która tylko przyniesie gorycz. I dzięki temu, że orzechy będą pieczone, to jeszcze jednocześnie wydzielą więcej aromatu podczas miksowania. Tutaj już mam z kolei bazę w postaci jasnego biszkoptu, który już upiekłem po raz kolejny. Możecie oczywiście zobaczyć ten biszkopt w innych filmikach. Linki macie pod spodem. I teraz tak, żeby oczywiście ten biszkopt miał fajny smak i był lekko nasączony, pomyślałem, że nasączę go tym razem wódeczką orzechową. Smak orzechów laskowych, 50. I dodaję do tego taką samą ilość wody, żeby oczywiście ten pącz nieco zbalansować. I oczywiście wszystko mieszam. I tak powstałym pączem powolutku nasączam ciasto. I właśnie on jeszcze będzie bardziej eksponował ten orzechowy smak, nie tylko krem. No krem fakt, że tutaj odgrywa główną rolę, ale zalewa ciasto tak, że będzie robiła swoje. Zwróćcie uwagę, jak po 5 minutach pieczenia na tych orzechach łupinka właśnie popękała, prawda? I teraz biorę sobie teraz taką ściereczkę czystą. Teraz te wszystkie orzechy mogę sobie przetransferować właśnie bezpośrednio na nią. I w ten sposób mogę sobie zawinąć wszystkie w ściereczkę i mogę sobie w taki sposób właśnie pomaltretować. Dzięki temu, że one się tak będą o siebie ocierały, to jeszcze jak najszybciej się tej skórki właśnie pozbędziemy. No ale jednocześnie czuję, o Jezu, jakie są ciepłe, mega ciepłe, no ale nic dziwnego, jak wyszły z piekarnika gorącego, bo trudno, żeby był zimny. No i tak po chwili maltretowania właśnie te brązowe łupinki już odeszły właśnie od tych orzechów. I w ten sposób tak obrane możemy przenosić wszystkie do blendera. W miarę możliwości udało mi się obrać orzechy. Dodajemy jeszcze łyżkę cukru. Jest to niewielka ilość cukru, dlatego że tutaj mamy jeszcze masę kajmakową, czyli tak zwaną krówkową. I do tego jeszcze banany, no które także są słodkie. Dla ciekawego smaku dodaję jeszcze dwie łyżki mleka w proszku. Matko, pierwszy raz chyba stosuję mleko w proszku. I do tego dodaję jeszcze 100 ml śmietany, której wyjątkowo mam gęstą, ale oczywiście jak najbardziej to może być płynna. Jest to śmietanka oczywiście 36%.
Dobrze, i teraz moim zadaniem jest wszystko pomiksować na gładką masę. Ale dla rozrzedzenia i lepszego miksowania dodam jeszcze troszeczkę mleka zwykłego. Jakieś 50 ml i doprowadzimy to wszystko do gładszej masy. No dobrze, mamy już tak pomiksowaną papkę orzechową, którą to za chwilę połączymy z następnymi składnikami kremu. Czyli najpierw jedno opakowanie serka mascarpone, masę pyszną orzechową i oczywiście 200 ml śmietany 36%. Jakże płynnej. I jestem przekonany, że wszystko się ubije w jakże błyskawicznym czasie. Jedziemy. No dobrze, krem mamy bardzo błyskawicznie już ubity, który to już możemy wykładać na biszkopt wcześniej nasączony ponczem orzechowym. Cała kulminacja tego smaku, to jest coś pięknego. Krem jak zawsze równomiernie rozsmarowujemy po całej powierzchni biszkoptu. Najpierw zajmiemy się bananami, czyli przekroję jedną cytrynkę wzdłuż. Ładna mi wzdłuż, jak to jest z poprzek. I trochę jej wycisnę te dwa banany, które obierzemy najpierw z tej strony i zdejmujemy tą część zwaną tak zwaną igłą, która się tu znajduje, jak widzicie. Możemy ją ukroić w takie cienkie plasterki. No ten końcówkę sobie zjem. Plasterki, aby można było je później promieniście właśnie na tym cieście rozłożyć. Zawsze używajcie bananów żółtych, nawet jak mają takie przebarwienia, jak mają nawet takie przebarwienia brązowe na skórce, to to jest nawet lepiej, dlatego że banan, który jest bardziej dojrzały, jest bardziej słodki i przede wszystkim bardziej zaopatrzony w źródło potasu. Możemy je pomieszać, te banany. I sok z cytryny właśnie dzięki temu pomoże im nie utleniać się. Całą tą masę Kinder Buenową będziemy przykrywali tak zwaną masą krówkową, której mam tutaj jakieś 300 gramów, czyli jakieś 2/3 puszki. Będziemy w miarę możliwości powolutku ją rozkładali, dlatego że ona jest też gęsta. No krem właściwie też trzeba jakoś zadbać w miarę możliwości o tę estetykę, żeby móc tego nie mieszać. I tak wysmarowany kajmakiem wierzch teraz będziemy wieńczyli plastrami banana na krawędzi wokół całej tortownicy. No dobrze, kochani, i tak oto odjazdowe ciasto z kajmakiem, bananami i przede wszystkim orzechowym, mega orzechowym kremem Kinder Bueno już jest gotowe. Jeżeli się Wam podoba, zapraszam do subskrypcji kanału Kuchnia Filipa, polubienia fanpage'a na fejsie o tej samej nazwie, mojego Instagrama. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.